Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj po takim małe zaskoczenie było, bo przyszła do mnie paczka z Chin, którą zamówiłem 2 tygodnie temu. Przyszły do mnie włączniki świateł sterowane drogą radiową 433 MHz. Tutaj macie model nawet, jaki to jest. Przełączniki będę montował w domu na klatce schodowej. Był tam wcześniej zwykły przełącznik. No, dwa przełączniki na górze, na piętrze i na dole. I po prostu w pewnym momencie ten jeden przestał działać. Sprawdziłem, co jest i został przerwany gdzieś jeden przewód i nasz przełącznik schodowy nie działa. No nie mamy trzech przewodów, tylko dwa są aktywne, trzeci jest gdzieś przerwany w izolacji i nie da rady nic zrobić, więc będziemy montować te przełączniczki 433 MHz. One są zasilane baterią. Już Wam powiem jaką. Sekundka. To jest taka mała bateria. Mam jedną sztukę na razie. Muszę dokupić drugą. 27 A, 12V. Tak, chyba 12V ona jest. Tak, 12 V, 27 A. On będzie tym zasilany. A sterować będziemy do tego tym wszystkim tutaj, tym przekaźnikiem 433 MHz, którego zaraz będę programował pod te przełączniczki. Nic tutaj niezwykłego nie ma w nich. Zaraz je otworzę, zobaczycie, co jest w środku. Patrzcie, nawet w standardzie wysyłają jedną płytkę. Jedna płytka to jest do sterowania trzema przełącznikami, prawda? Patrzcie. O nie, nie jest zakodowana. Nie, jest zakodowana, patrzcie. Raz, dwa, trzy. Wszystkie trzy się żarzą, czyli można zaprogramować wszystkie trzy, a nie jeden, tylko różnią się tutaj tą klapeczką, że ta klapeczka jest pojedyncza i włącza nam pojedynczy przełącznik. <laughs> No ciekawe. Zawsze zamawiałem te potrójne. Nie miałem żadnego podwójnego.
I to mnie bardzo ciekawi. Po prostu nie opłaca im się produkować widocznie tej elektroniki jako pojedynczy przełącznik 433 MHz i robią od razu potrójny i montują jako pojedynczy i zmieniają tylko po prostu tutaj te obudowy zewnętrzne. Fajnie, bardzo mi się to podoba. Wymyślę coś innego, jakieś inne zastosowanie jeszcze gdziekolwiek indziej do tych przełączników i zobaczymy. Przełączniki, te switche przyszły, zamówiłem je 2 tygodnie temu i to cena u naszego chińskiego dostawcy wyniosła 20 bodajże 1 zł za sztukę. No kurs euro jest dość wysoki, więc cena tego jest również podwyższona. Dobrze, ale szkoda tutaj gadania. Zajmę się tutaj programowaniem tego przekaźnika. Teraz tak na szybkiego, żebym miał to zaprogramowane, bo mam jeszcze inną pracę do zrobienia. I później to będę montował w puszce. Dobrze, podkrzywiłem już te łapki. Wszystko nam działa. Programujemy drugi przełącznik. Raz, dwa. Lampeczka świeci. I pilot drugi jest już zaprogramowany. I w ten sposób zaprogramowaliśmy go. Ja tu zaraz podłączę nawet tak prowizorycznie lampeczkę, to zobaczcie, że to nam świeci. I tyle. Przystąpię później do montażu tego. No i nasz mały test, czy to działa. Pyk, świeci. Pyk, gaśnie. Wszystko w porządku. Drugi pilocik. Jak już wspomniałem, jedna ta bateria jest tylko na obecną chwilę. I gaśnie. Jest wszystko super. Mamy go zaprogramowanego, wystarczy go wmontować do instalacji elektrycznej w domu i będzie nam to fajnie już działało. Więc tak, zrobię to trochę na skróty, bo tu jest żarówka LEDowa i tam mam z tyłu puszkę za panelami, więc tu zamontuję przekaźnik. Tu jest jedna puszka, tam jest u góry druga puszka i tu schowam przekaźnik, a przełączniki tutaj już będę musiał je połączyć przewody w puszkach, żeby tu przejście z tamtego było na to.
I damy cały czas zasilanie do przekaźnika, bo to będzie najszybsze moim zdaniem rozwiązanie. Bo tak, tam u góry do puszki nie wejdzie mi ten przekaźnik, a tu mi to się zmieści. Jeszcze tam z tyłu. No i światełko nam już działa. Takie przełączniki. No trochę się różni, ale cóż, światełko włączamy. Pyk, świeci nam się już elegancko. Ja tu idę z kawą, więc tak sobie nie pozwolę. O, zrobimy to tak, kawusią.